Myślisz o rzuceniu etatu? Masz już dość szefa, bezsensownych spotkań i maili i poczucia, że stoisz w miejscu, robisz coś, co nie ma znaczenia? Marzy ci się wolność, praca z dowolnego miejsca na świecie i bycie sterem, żeglarzem i okrętem? Znam to. Ale zanim złożysz wypowiedzenie i skoczysz na głęboką wodę, chcę, żebyś posłuchał tego odcinka. Dzisiaj pokażę ci pewne mity. Opowiem ci o 5 brutalnych prawdach o byciu przedsiębiorcą, o których nie usłyszysz od żadnego coacha na Instagramie, którym sam jestem. To jest szczera spowiedź oparta na moich własnych błędach i doświadczeniach z setkami osób, z którymi pracowałem. Cześć, z tej strony Łukasz, a ty słuchasz Finansowe Wsparcie, czyli podcast dla osób, które chcą budować swoją niezależność finansową bez ściemy, bez bajek, za to z konkretnymi krokami. Pierwsza rzecz. Musisz zamienić się z wykonawcy w stratega. No i to jest fundament. To jest taka pierwsza ściana, o którą rozbija się 90% ludzi. Dlaczego? Bo etat przyzwyczaja nas do jednej rzeczy. Do wykonywania zadań. Dostajesz polecenia, masz jakiś deadline, robisz, odhaczasz, idziesz do domu. Ktoś inny myśli za ciebie. No i jednak jakby większość zdecydowanie nie ma takich stanowisk zbytnio kreatywnych. A nawet jak ci się wydaje, że masz kreatywne, to i tak najczęściej już przechodzisz przez jakieś procesy. Jako przedsiębiorca jesteś sam. Nikt ci nie da zadań. To ty musisz je sobie wymyślić. I co najtrudniejsze, zaplanować i dopilnować, że je zrobisz. I to jest ten moment, w którym musisz stać się właścicielem swojego kalendarza, a nie kalendarz właścicielem twojego czasu. Musisz blokować czas na pracę głęboką. I co najważniejsze, trzymać się tego. Dlatego, że to, co oddziela tych przedsiębiorców, którzy mają wyniki, od tych, którzy nie mają, to to, że co chwilę są rozpraszani na prawo i lewo jakimiś powiadomieniami, mailami czy telefonami. I muszę powiedzieć, że widzę to idealnie w moich programach, takich kohortach, które robię na żywo. Ja oczywiście też się uczę, tak, robiąc te programy, ale w ostatniej kohorcie, kiedy zacząłem dawać ludziom konkretnie zadania domowe i, co najważniejsze, poświęcałem jeszcze czas na sprawdzanie tych zadań, na odpowiedzi na te maile, wtedy od razu był ogromny, ogromny naprawdę progres. I faktycznie, kiedy tego wcześniej brakowało, jakby nie wiedziałem do końca, w którym kierunku pójść z tymi zadaniami, to były te efekty, ale po prostu u mniejszej liczby ludzi, czyli u takich, które miały tą wewnętrzną dyscyplinę u siebie. I to samo się przekłada na życie przedsiębiorcy, tak? Czyli między tym, kto stoi w miejscu, a tym, kto ma wyniki, to jest dyscyplina i dotrzymywanie słowa danego sobie. Chociaż to tak naprawdę powinno dotyczyć każdego człowieka, tak? Czyli jeśli obiecujesz sobie, że pójdziesz na ten trening, no to idź na ten trening. Jeśli obiecujesz sobie, że tam zadbasz o jakąś sferę życia, to o nią zadbaj. Dobra, ale punkt drugi, no to nie będę tutaj cię ukrywał, że tutaj wchodzimy na wysoki poziom od razu. Czyli myślisz, że na etacie się stresujesz, nie? Bo wypłata nie taka, bo tam szef cię wkurza. No jest okej. Tylko pamiętaj, że znowu to jest jakiś twój sufit stresu. Stres we własnej firmie nie ma sufitu. I no odpowiadasz za wszystko, tak? Czyli podatki, ZUS, niezadowoleni klienci, jakieś błędy w systemie, albo w ogóle czy będziesz mieć pieniądze na wypłatę. Oczywiście pewne rzeczy da się oddelegować, pewne rzeczy tak możemy uzyskać jakieś wsparcie, możemy iść do doradcy podatkowego, oczywiście, możemy iść do księgowych, oczywiście, że tak, ale koniec końców odpowiedzialność na tobie spoczywa. Powiem więcej, przed nagrywaniem podcastu widziałem takie badania, nie będę ich przytaczał, ale były na LinkedInie, gdzie przedsiębiorcy, zwłaszcza ci na początku swojej drogi, są narażeni na znacznie wyższy poziom stresu. No i tam występują różne problemy, tak, psychiczne, fizyczne, bo tak naprawdę to wszystko jest powiązane. No, często pracujesz więcej godzin, po prostu na początku zwłaszcza. I no nie ma work-life balance, tak? Zaniedbujesz zdrowie, relacje, nie? Przyjaciół, rodzinę. I naprawdę w porównaniu do tego etat stabilny, z płatnym urlopem L4, to uwierz mi, że to jest często luksus, nie? I mówię ci to o tym, bo warto być po prostu gotowym na to mentalnie. Że To nie jest tak, że problemy znikną. Problemy będą o wiele, wiele większe. Ale spokojnie. Dojdziemy do tego w tym podcaście i chodzi o to, że zdawanie sobie sprawy, że te problemy będą, czy to na etacie, czy prowadząc własną firmę, prowadzi tylko do tego, że bardziej chodzi o to, jak sobie radzić z tymi problemami. Ja to po prostu bardzo często widzę, ale do tego jeszcze dojdziemy. Perfekcjonizm, punkt trzeci. No to jest śmiertelny wróg, nie? Oczywiście, że tak. Zwłaszcza jak dzisiaj może jeszcze jesteś na etacie i myślisz o tym, żeby coś tam robić dodatkowo, spotkać się z pierwszym klientem, wystawić pierwszą ofertę, zrobić jakieś pierwsze posty, tak, na Instagramie. I teraz, tak jak jeszcze wiesz, na etacie <laughs> możesz odkładać sobie i wiesz, czekać na ten deadline, tak we własnej firmie perfekcjonizm no po prostu zabije twój biznes, bo no nie opłaci faktur, nie? Nie opłaci księgowej, nie opłaci twojej wypłaty. I dopiero działanie płaci. Więc tak, no jakby to jest ciągłe oduczanie się, ciągłe, bo to nie jest praca skończona. Nie? Nawet jak się ma świadomość, to cały czas nad tym trzeba pracować, ale trzeba oduczyć się myślenia, że coś będzie idealne. Nigdy nie będzie idealnego produktu. I już ci powiem dlaczego. Bo nigdy nie zadowolisz 100% klientów. Zawsze się znajdzie ktoś, kto powie, a bym zmienił to. No tylko to też jest oczywiście droga donikąd, no bo nigdy nie jesteś w stanie tak udoskonalić jakiegoś produktu, żeby właśnie zadowolić wszystkich. Możesz zadowolić po prostu do pewnego momentu, ale zawsze ktoś przyjdzie, że mu ta zupa pomidorowa po prostu nie smakuje. No, oczywiście to jest przykład. Więc zawsze trafi się ktoś niezadowolony, zawsze popełnisz jakiś błąd, zawsze będą fuck-upy. Im szybciej to zaakceptujesz i zdasz sobie z tego sprawę, zaczniesz dowozić rzeczy wystarczająco dobre. Nie? Im szybciej zaczniesz zarabiać, im szybciej zaczniesz zbierać feedback, nawet dzisiaj, robiąc biznes na boku, tym zaczniesz robić realny progres. No bo ten feedback ci pozwoli szybciej nanosić poprawki. Duże firmy, takie jak Apple nawet, przecież bardzo często wypuszcza jakiegoś nowego iPhone'a, a później nanosi jakieś poprawki w oprogramowaniu. I to jest bardzo często widoczne. Dlaczego? Bo zbiera feedback od ludzi. Jak są jakieś errory, no to ludzie wysyłają i oni te errory naprawiają. I dlatego są wszystkie te aktualizacje oprogramowań. Czyli one udoskonalają to na bazie feedbacków ludzi. No bo zawsze ktoś komuś coś tam wyjdzie. Nie są w stanie przetestować swoimi pracownikami, swoimi testerami tego tak dobrze, jak na milionach klientów. No i teraz wróćmy do tych problemów, które nie znikną. One po prostu będą większe.
Bo kwestia jest taka, że ludzie często uciekają z pracy, bo no, mają dość tych problemów, nie? Ze współpracownikami, z szefem, z tym w ogóle jaka ta praca jest, nie? No i teraz we własnej firmie te problemy nadal będą, tylko inne. Zazwyczaj większe i o wiele bardziej złożone, nie? I teraz różnica polega przede wszystkim na tym, na odpowiedzialności. Ale o co mi chodzi? Po prostu na etacie, jak się pojawia jakiś problem, no zwłaszcza wewnątrz firmy, po prostu w jakichś procesach, to masz do kogo iść, nie? Masz zawsze kogoś jednak nad sobą. A we własnej firmie nie masz nikogo. I po prostu chodzi o to, żeby się nauczyć rozwiązywać te problemy. Bo nie ma takich problemów, których ktoś już pewnie nie rozwiązał. I bardziej chodzi o to, żeby wiedzieć, jak kogoś znaleźć i poprosić o pomoc. Oczywiście koniec końców ten ciężar tak spoczywa na ciebie, tak? Na podejmowaniu decyzji, jak sobie radzisz z daną sytuacją. I żeby ci to dobrze zobrazować, chodzi o to, że jak ja dzisiaj z perspektywy czasu po tych wielu latach już, kiedy nie pracuję po prostu u kogoś, to ja już o pewnych rzeczach też zapomniałem, nie? Z czym ja się mierzyłem wtedy. I dzisiaj trochę jest tak, że jak ja rozmawiam z kimś o życiu zawodowym i ktoś mi coś tam mówi o jakiejś sytuacji w firmie, nie? O jakichś swoich po prostu problemach, to mi ciężko wejść w rolę dobrego słuchacza. Bo ja już nie rozumiem tych problemów. W sensie dla mnie to jest jakaś abstrakcja. Mówię w stylu moja odpowiedź najczęściej będzie mniej wyjebane, nie? No bo trochę tak jest. Bo chodzi o to, że z mojej perspektywy po prostu na etacie za bardzo często się pewnymi rzeczami przejmujemy. To nie chodzi o to, żeby nie wkładać zaangażowania, nie? Kurczę, no tam gdzie pracujesz, pracuj najlepiej jak potrafisz, bo jak nie, to po prostu zmień tą pracę, nie? Bez sensu chodzić i robić coś na odpierdol. Tylko chodzi o to, że no koniec końców ty nie musisz się przejmować, bo nie masz tej odpowiedzialności, a bardzo często jest tak, że na etacie nadmiernie się czymś przejmujemy. I oczywiście takich sytuacji jest dużo. Teraz jakby nie chcę rozwlekać tych przykładów, ale w drugą stronę chodzi o to, że jest podobnie. To znaczy mi też ciężko mówić o moich problemach z kimś, kto pracuje na etacie. Bo to dopiero przedsiębiorcy mnie rozumieją, którzy przechodzili przez pewne etapy. Wiedzą, jak sobie właśnie, nie, radzić z innymi typami po prostu stresu. To jest nadal stres, tylko po prostu na innych gdzieś tam levelach, poziomach, nie? Do czego zmierzam? Że koniec końców chodzi o to, że da się nad tym zawładnąć. Nie? Da się zdobyć taką świadomość, która, no właśnie, chociażby mi pozwala nagrywać ten podcast i dzielić się tym swoim doświadczeniem. I przecież no koniec końców ja nie nagrywam tego podcastu, żeby powiedzieć, że no właśnie, może jeszcze do tego dojdziemy. Punkt piąty.
I po prostu podsumowując, żeby spiąć to wszystko klamrą, chcę ci powiedzieć, że naprawdę bycie przedsiębiorcą na każdym poziomie uważam, bo są łatwiejsze oczywiście branże i trudniejsze, ale jest mega trudne, nie? I no Instagram mega kłamie. Nie? To, co widzisz na Instagramie, to jest po prostu ten efekt końcowy. To jest jak ta góra lodowa i widzisz sam tylko wierzchołek, a w wodzie tam jest po prostu wow, nie? Ileś kilkadziesiąt razy więcej rzeczy, które nikt nie pokazuje. Nikt nie pokazuje przecież stresu, chwil zwątpienia, problemów ze zdrowiem. No ja rzadko widzę, żeby ktoś wrzucał, że nie mogę wstać z łóżka. Jest ciężko. Nie widzisz też kłótni, nie widzisz problemu z relacjami, nie widzisz tego, że praca często wygrywa ponad jakieś inne przyjemności na przykład, nie? Bo po prostu masz mniej swobody, bo wiesz, że albo dowieziesz, <laughs> albo przelew nie dowiezie wypłaty na twoje konto. I nie mówię to tylko ze swojej perspektywy, ale po prostu chodzi o to, że już przez tyle lat poznałem naprawdę dziesiątki ludzi, których znam, naprawdę zarabiają potężne pieniądze. Poznałem też ludzi, którzy mają, tak jak powiedziałem, łatwiejsze i trudniejsze modele biznesowe. Nie wiem, czemu niektórzy te trudniejsze wybierają, ale wybierają. Ale każdy przechodził, nie? Przez swoje rzeczy. Każdy ma jakieś tam demony za sobą. Ja to nazywam, że każdy niesie swój krzyż. Każdy coś zaniedbuje. Każdy ma chwilę zwątpienia i każdy z nich marzy o większym spokoju. To jest cholernie trudna droga. I powiem ci więcej. Po tym wszystkim odradzam ci to. Odradzam ci to. Wiesz dlaczego? Bo jak będzie stres, to nie chcę, żebyś potem do mnie przyszedł i powiedział: Łukasz, ty mnie zachęcałeś do zrzucenia etatu. Nie, ja ci odradzam. Ale czy ja bym coś zmienił? No nie. Czy wróciłbym na etat? No nigdy w życiu. Bo te wszystkie problemy, stres, kłopoty ze zdrowiem, z relacjami, to wszystko było mi potrzebne. To ukształtowało mnie jako człowieka, którym jestem dzisiaj. Dało mi świadomość. Świadomość, która pozwala mi nagrywać ten podcast.
I mam coś jeszcze, co jest dla mnie bezcenne. Poczucie sensu. I wiedza, że spróbowałem. I wiedza, że przeszedłem przez to wszystko. A wiesz, co by było dla mnie najgorsze? Obudzić się za 20 lat i z myślą, że mogłem wtedy zaryzykować. A tego nie zrobiłem. Ale naprawdę to nie jest odcinek, w którym cię zachęcam. Bo nie chcę, żebyś tam pisał do mnie, że ja cię na cokolwiek namówiłem. To jest ten odcinek, w którym chcę być szczery. Zrobiłem bilans strat, bilans rzeczy, których musisz się spodziewać, ale no zastanów się. Zrób sobie też bilans i czy warto przez to przechodzić, ale z drugiej strony, czy nie będziesz żałować tego za 10 lat, że jednak nie spróbowałeś. Dzięki za ten odcinek, za bycie ze mną przez te minuty czasu twojego cennego i będzie mi bardzo miło, jak zostawisz jakiś komentarz, udostępnisz ten podcast gdzieś w swoich mediach, albo komuś prywatnie, albo zasubskrybujesz i tak dalej. Nie? To wszystko mi mega pomaga, cieszy. Także dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.